Dzień dobry, jest w pół do siódmej jakoś. E, My z Rosiem wstaliśmy o piątej piętnaście, już Rosio jadł śniadanie, e, więc zaraz będziemy robić drugie śniadanie. Mm, dla nas pierwsze. Mateusz jeszcze śpi, powiesiłam pranie, zaraz będę musiała zmyć naczynia. Roch ogląda Psi Patrol, a ja w tym czasie odpowiedziałam na wasze wiadomości, ponieważ już od dłuższego czasu miałam dziewięćdziesiąt dziewięć plus w tym folderze inne i strasznie mnie to wkurzało. Ja zawsze lubiłam mieć odpisać, mieć wszystkie wiadomości w tych odpisanych. Mm. I, e, i strasznie mnie wkurza, jak mam tam tą strzałkę, że właśnie tam coś jest. E, I zdecydowałam, że się za to dzisiaj zabiorę i już mam osiemdziesiąt chyba wiadomości tylko mi zostało, e, a było ich na pewno ponad dwieście wcześniej, bo po prostu tam jest dziewięćdziesiąt dziewięć plus i nie pokazuje ile dokładnie. Mm. No ale widzę po ilości tych wiadomości, że naprawdę dużo tego było. E, I teraz no, zostało mi to osiemdziesiąt, ale zabiorę się za to później. Chyba zrobię dzisiaj jagielnicę na śniadanie. Dla nas i dla Rocha i może z pieczarkami, bo musimy zużyć te pieczarki, które wczoraj jedliśmy we wrapach. Tadam! Tak wygląda nasze śniadanie. Ogólnie mi się bardzo podoba. Um, Mati powiedział, że wygląda strasznie sztucznie to jajko, no ale...
Nie, nie, nie.
Że wygląda jak sztuczne jajko, bo jest takie żółte. Po prostu dałam za dużo kurkumy może.
No, no to ma strukturę ryżu w ogóle.
No bo to jest jagielnica. E, przed chwilą wróciłam z obiadu u rodziców. W ogóle dzisiaj mój wygląd po prostu pozostawiam bez komentarza. E, a jutro zrobię makijaż i planuję nagrać jakiś film. Chciałam nagrać film teraz, bo mam właśnie chwilę wolnego, ale no nie chcę mi się malować, szczerze mówiąc, a później zaraz zmywać. E, poza tym wypadałoby tutaj posprzątać, bo nie ukrywam, że e, Roch rozsypał wszystko. E, otworzył dzisiaj szafkę mm, i, i powyrzucał maseczki, więc E, muszę to po prostu posprzątać. A moja mama po obiedzie powiedziała, że mogą wziąć Rosia na rowery, bo akurat będą jechać, więc Chętnie się zgodziłam, bo po pierwsze Roch lubi rowery, a po drugie tak czy siak by jechali. E, zaczęłam też piłować paznokcie, bo stwierdziłam, że już są dla mnie za długie, już mi się znudziły takie długie i wracam do mojej naturalnej długości, która jest taka. E, wiem, że to nie wygląda teraz zbyt atrakcyjnie, ale po prostu, wiecie, spiłowałam na długości i tutaj kciuka mi się udało też e, spiłować kolor, e, a reszty nie, bo Rosiu się obudził. Więc ja teraz e, pewnie w przyspieszonym tempie Wam pokażę, jak tutaj sprzątam, a niedługo planuję w ogóle dla Was Clean With Me, e, bo prosiliście o to. Więc e, tak. Ogólnie nie mamy odkurzacza, e, ponieważ my, nasz odkurzacz jeszcze nie doszedł. E, jak dojdzie, tam pewno Wam pokażę, a póki co pożyczamy od rodziców e, i właśnie tak to się kończy, że codziennie tam chodzimy, a ja teraz zapomniałam i moi rodzice pojechali na rowery, więc nie mam jak go wziąć. Myślę, że po prostu e, ogarnę troszkę, a odkurzę jak wrócą. Mm, I to byłoby na tyle. Dobra, zabieram się za to. Hej, jest prawie dwudziesta druga, ja się już z wami żegnam, idę lulać i chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj ogólnie był jakiś, nie wiem, hejt na wszystko, bo mm, po pierwsze, YouTube ostatnio coś się psuje. E, wydaje mi się, że przez tą pandemię troszkę nie ogarniają e, tych wszystkich aktualizacji, które wprowadzają dość w szybkim tempie. E, ja wstawiłam Q and A dla wspierających i raczej nie będę go upubliczniać oraz wstawiłam nowego vloga. Jutro mam w planach nagrać jakiś film poza vlogiem, więc nie mogę się już doczekać. Idę się wykąpać i spać. Do zobaczenia jutro, buziaki, cześć! Dzień dobry, Rosiu dzisiaj mi dał pospać do szóstej, ale się jeszcze do Was nie odzywałam. Jest wpół do siódmej i muszę... Nie wpół do siódmej, wpół do ósmej już jest. I muszę po prostu wstawić film, bo wracamy do filmów codziennie o ósmej, a ja tego filmu... Znaczy mam film na YouTubie, ale nie mam do niego opisu, miniaturki i tytułu nawet, więc zaraz się za to zabieram. Roch właśnie je paluszki, bo znalazł je i rozsypał. I no, jak zobaczył, że są paluszki, to już nie chciał jeść śniadania, ale coś tam zjadł. Tak, zjadłeś awokado. E, I teraz je paluszki, <laughs> więc niech sobie je, no. Cóż, takie juniorki, wiecie. Wiecie, o co chodzi pewnie. E, tak, on je bardzo lubi ze względu na ich kształt, moim zdaniem. Są takie długie i, i może sobie tak fajnie pogryźć. Mm. Dobra, nieważne, nie o tym. E, pewnie później się z wami pomaluję i tak dalej, ale póki co idę włączyć komputer, mm, wstawić ten film, a później mam na ósmą lekcję ekonomii. Zobaczymy, czy się odbędzie, bo jeszcze ani jednej nie miałam.
E, myłam dzisiaj włosy i moja grzywka to jest jakiś żart, bo się tak odkształciła. O, mam pomysł. O, nawet nie wyglądam tak źle w tym telefonie. Na żywo gorzej. Ja właśnie skończyłam lekcję. Dostałam es em es a, że dzisiaj zostanie dostarczona moja paczka z krzesełkiem, które wczoraj kupiłam, więc się bardzo cieszę. Nie no, ta grzywka to jest tragiczna dzisiaj. E, ale w ogóle fajnie, że w tym es em esie zawarli takie ważne informacje. Na przykład było napisane, że trzeba poinformować, jeśli się przebywa na kwarantannie i tak dalej, i wybrać sposób, w jaki kurier ma dostarczyć paczkę. Mi wystarczy, że zostawi ją po prostu przed domem i zadzwoni dzwonkiem. E, I teraz stwierdziłam, że się pójdę pomalować, bo naprawdę mój wygląd jest tragiczny, tylko jeszcze szybko odkurzę, zanim to zrobię. Uff. Hej, właśnie nagrałam trzecią część hejtów, więc mam nadzieję, że się cieszycie. E, tutaj właśnie z moimi kwiatkami siedziałam tak, nie będzie to tym razem na dwa kadry, e, ale chciałam po prostu, wiecie, tak testowo również zobaczyć, jak nagra mi się to tym nowym telefonem. I przez to, że miałam dość nisko telefon, to musiałam się troszkę garbić i mnie teraz tak plecy bolą. A, że musiałam aż skończyć, po pół godziny już mnie boli. E, zjem sobie coś i kurczę, mam za trzy minuty na następną lekcję. A! Rok właśnie ogląda Psi Patrol, a do mnie przyjechał kurier. E, I jest tutaj to krzesełko, które zamówiłam wczoraj, więc bardzo się cieszę. W ogóle słyszałam, że ktoś puka i powiedziałam proszę. Myślałam, że to moja mama albo ktoś właśnie... E, albo Mati, bo Mateusza nie ma. E, a się okazało, że był to kurier krzesełkiem, więc zaraz sobie je złożymy i Rosiu będzie jadł obiadek już w nowym krzesełku. Wow. Dobra, ja to chyba wszystko powyjmuję i wtedy wam pokażę. E, Okej, więc tutaj wam jeszcze pokażę na opakowaniu. Tutaj jest, może być takie wysokie właśnie krzesło do karmienia, albo dla większego dziecka takie e, mniejsze krzesełko. Mm, I tutaj z tego co widzę są nogi. Razy dwa, gdzie jest drugie? A tu? Tu są nogi. To jest ten podnóżek. Tutaj jest stolik i siedzisko. Zaraz to złożymy, bo chyba to nie będzie trudne. E, I się do was odezwiemy. Ta-dam! Tutaj jeszcze muszę posprzątać te papiery oczywiście, ale Rosiu je sobie kanapeczki z dżemikiem w nowym foteliku. Jak ci się podoba? On jest bardzo tutaj mięciutki, fajny. No, mi się, mi się podoba. Tobie pewnie obojętnie, co? No, spadło. Nie wiem, czy dasz radę widelcem, wiesz? Dałeś radę? Brawo!
Ogólnie pewnie zaraz będzie cały uwalony, już nie będzie wyglądał tak ładnie, ale póki co jest naprawdę piękny. Bardzo mi się podoba. Jestem zadowolona z zakupu. I widać, że te materiały są takiej lepszej jakości. To jest też takie mm, matowe. Fajnie wykonany. Tak, brudasie. Tata się zdziwi, jak nas zobaczy.
O której wraca?
A, to babcia. Chodź, zobacz, babcia. Akurat pokazujemy nowy fotelik.
Wow! Ale Rosiu dostał prezent!
Rosiul ogląda sobie Psi Patrol. A, i ja w tym czasie zrobię pranie i odkurzę. Nagrałam film na taką, taką pomadkę. E, ale mm, wrzucę jeszcze pranie, póki tam jest zajęty bajką, bo rzadko się zdarza, że on w ogóle się interesuje czymś na dłużej, więc... E, wiem, że mówiłam, że moje dziecko bajek nie będzie oglądać, ale czasami ciężko samemu wszystko ogarnąć. Właśnie, zadzwoni- właśnie zadzwoniłam do Matiego, że mamy dla niego niespodziankę, czyli ogólnie ten fotelik do karmienia, ale on powiedział, że okej, to się nie mogę, nie może doczekać, więc no się zdziwi. Mati wracając z pracy zrobił zakupy i chciałam wam pokazać, co tutaj kupił. Ja mu nie robiłam listy, powiedział, że tylko y, musi coś tam jedną rzecz kupić i właśnie takie zakupy zrobił. To są nasze ekologiczne siatki, których jeszcze nigdy nie widzieliście, bo zawsze o nich zapominam, ale tym razem Mateusz je wziął. I tutaj są pomidory. E, tu macie, o. Zanim wam pokażę jeszcze, to tu macie ceny, bo ostatnio ktoś prosił, żebym podawała. E, skyr to nie dla mnie. Almette Rosiu lubi. Winogronka. E, bananki. Następny jogurt dla Matiola. E, Mati jest wielkim fanem grześków, więc e, kupił taką dużą paczkę sobie. Tutaj tubki dla Rożka.
To nawet nie wiem, co to jest. Jakiś shake.
A to też mam.
Taki mleczny. Ser, bo ostatnio się oburzył, że nie kupiłam nic yy, na kanapki <laughs> dla niego, więc tak. Tutaj jeszcze widzę więcej bananów, yy, Desperados i Somersby. Następnie Safari jakieś ciastka. Yy, danonki. To są jabłka, widzę. Dlaczego w tej siateczce jabłka?
Bo opakowałem tak, jak pani podawała. A to była mniejsza siatka, więc.
Chleb tostowy, widzę, tutaj są dwa energetyki, picie i jabłka, więc ja to wyjmę, a te rzeczy zostawiam w siatkach i Mati sobie to poukłada. E, chciałam wam powiedzieć, że miałam z wami live'a i teraz chyba trzeci czy czwarty raz już zmywałam naczynia. E, odkurzałam też już drugi czy trzeci raz dzisiaj, e, bo rozsypały nam się...
No to jest taki wielki punkt. Myślę, że bani czasami.
Coś, coś się rozsypało znowu. E, i, I znowu musiałam odkurzyć, więc teraz tutaj je daktyle i jabłuszka.
Wiesz co, to jest dobry kickboxing.
Jestem brudny. Nie ty masz śliniak.
Tak.
Ty, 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 ty.
Ja widziałem tylko.
Ty, ty jesz, tak. I krzesełko nam się super sprawdza, jest naprawdę bardzo, wydaje mi się, że wygodne, bo ten materiał jest taki bardzo przyjemny i no po prostu też ładnie wygląda.
Jak to? A w nogi nie, w nogi nie.
Właśnie Rosiu już rzucił jabłko.
No ja też głównie teraz.
Jestem bardzo ciekawa, co sobie myślą nasi sąsiedzi, jak ja tak po trzy razy dziennie odkurzam.
Czasem.
I widzą tylko, jak jeżdżę z tym. Że mama ciebie nagrywa.
O, to jest.
Jesteś strasznie brudny. Strasznie tym daktylem się ubrudziłeś. Będzie trzeba cię wykąpać chyba i wtedy pójdziemy na spacerek jeszcze.
Nie raszujcie jej.
Co? Wieczorkiem. No, albo na rowerek. Tylko trzeba ci umyć rączki porządnie.
No na farcie tam.
Fajnie, że ta tacka jest wyjmowana e, i, i właśnie wystarczy ją po prostu włożyć do zlewu, umyć. Halo! Nie wolno wyrzucać jabłuszka. Można nawet ją chyba myć w zmywarce, z tego co pamiętam, tylko że my nie mamy, więc się tym jakoś bardzo nie przejmowałam.
No to z nas tego C P, nie wiem, dobra jest i tyle. Chyba nie.
Ale właśnie fajne, że można ją tutaj, są takie dziurki, można wyjąć, e, umyć i włożyć z powrotem.
Dobra. Mi tylko tam banie głowy, to jest sto procent, bo ja wiem, jak sam to grałem to, to po tamtej stronie. To nie wiem.
Bardzo fajne, bo nam się właśnie ciężko myło jeszcze w tamtym foteliku, który jest u moich rodziców, bo my mieliśmy fotelik, tylko że on został po prostu w domu moich rodziców.
No ta pierwsza, no. Ja się boję, że będzie pchać.
Tam była jeszcze taka dziurka, była na piciu. Teraz Rochowi pokazałam, to będzie otwierał. Ale była jeszcze dziurka na piciu i tam w ogóle bardzo ciężko się myło to zagłębienie. O, tak właśnie się zdejmuje.
Przebiegła po lewej.
Wychodzisz i myjemy rączki. I tu jest takie właśnie fajne matowe, a sama ta tacka jest e, taka śliska, żeby po prostu łatwo się to myło. Wychodzimy, ewidentnie.
Widziałam na Instagramie, że ktoś do mnie napisał, skąd mam pieniądze, że cały czas robię zakupy.
Wiesz, że padł, nie?
I właśnie to było w temacie tego krzesełka. Tak poza tym to wam pokażę, bo zrobiłam nowe paznokcie, takie kwadraty czarne z wami na live'ie.
Też.
<laughs> Kontynuując, to krzesełko było nam naprawdę potrzebne. Widzę, że się przydaje, bo dzisiaj Rosiu już jest w nim trzeci raz. Może w nim sobie nawet oglądać baję, a ja w tym czasie mogę coś porobić, odkurzyć czy cokolwiek, a on po prostu sobie grzecznie siedzi.
Robiłem samochód. Patrzy.
Jak jadł na kanapie, to się cały czas ruszał, chodził, nic nie mogłam zrobić, a teraz właśnie podczas jego jedzenia odkurzyłam.
Trzech zadupiłem.
Tą tackę, tak jak widzicie, wyjęłam, znaczy Rosiu w sumie wyjął i umyłam, leży tam i się suszy.
Co jest? Wszyscy padliśmy?
I jeszcze wam pokażę, bo my mieliśmy pieluchy i mamy bardzo dużo nadal tych pieluch dla Rocha, ale nie używamy ich i właśnie stwierdziłam, że tą tetrową pieluchą mogę um- umyć ręce, bo ona jest taka dość szorstka i świetnie właśnie mi e, zmyła taka zamoczona pielucha tego daktyla z rąk i nie trzeba się od razu kąpać, wykąpiemy go wieczorem e, i super jest do wycierania wszelkich powierzchni, więc chyba nie będę wyrzucać tych pieluch, tylko mm, tak właśnie zrobię, że będą ścierkami.
Ty, ale trzech zadupiłem ładnie, nie? Się bałem, że ci nie zaskoczy, no i...
Winogronko chcesz? Już mama ci umyje. Wyszliśmy właśnie na pierwszy spacer od bardzo dawna, serio, nie pamiętam, kiedy ostatnio byliśmy razem na spacerze.
Dwa tygodnie temu jakoś.
Jest tak cieplutko, że mam koszulkę i kurtkę, ale bez tej kurtki też by było bardzo ciepło.
A razem to w ogóle.
Rosiu też ma tylko bluzę, więc naprawdę jest piękna pogoda. I takie ładne niebo. Jaką ty masz fryzurę, jak zdjąłeś czapę?
Ty masz zakola.
Byliśmy na spacerku i byłam taka zmęczona, że przez godzinę siedzę na kanapie i nic nie robię, więc zaraz muszę wstać i zabrać się za montowanie filmu, chociaż nie wiem, czy nie przynieść sobie laptopa tutaj na kanapę, bo nie chce mi się wstawać. Eee, I serio, jestem jakaś strasznie zmęczona, nie wiem, o co chodzi. Będę musiała jeszcze tutaj posprzątać, bo typowo wszystkie zabawki są rozrzucone, no ale e, dziecko się bawi i wiadomo, że będzie bałagan. Więc a jak codziennie będę musiała jeszcze to posprzątać przed, przed pójściem spać. Może wam nagram jakiegoś timelapsa, bo właśnie zachodzi słoneczko. A tymczasem zabiorę się za montaż.
I pewnie się już z wami pożegnam, bo jestem zmęczona i chcę iść spać. Myślałam jeszcze o live'ie dzisiaj wieczorem, ale robiłam w ciągu dnia i co dużo to niezdrowo, a ja chętnie się wyśpię, bo właśnie ostatnio tak jakoś rzadko są live'y wieczorem ze względu na to, że po prostu e, jestem przemęczona, nie wiem dlaczego. Mm, strasznie mi się chce spać, nawet w ciągu dnia czasami mam tak, że jak się położę, to oczy mi się zamykają. Nie wiem, czym jest to spowodowane, szczerze mówiąc, ale, ale tak ostatnio mam, co nie zmienia faktu, że jestem pełna sił i naprawdę bardzo chcę nagrywać dla was filmy, bo miałam ostatnio przerwę i nie zamierzam sobie robić kolejnej, zupełnie nie, tylko po prostu e, jestem jakaś śpiąca cały czas i nie wiem właśnie, czym jest to spowodowane. E, odstawiłam kawę, może dlatego. E, I, I właśnie tak to u mnie wygląda. Dobra, zabieram się za ten montaż, bo jak powiem tutaj, że się za to zabiorę, to może się za to zabiorę. Zawsze jak powiem na vlogu, o, muszę posprzątać i sobie nagram timelapse, jak sprzątam, to wtedy rzeczywiście sprzątam, a tak to odkładam to na nigdy. <laughs> Mm, więc dobra, tak, idę sprzątać i nagram timelapsa. Nie, nie sprzątać, nagrywać, yy, nie nagrywać, montować film. Tak, a to moje nowe paznokcie, czarne. Dawno nie było czarnych. Czuję się jak taka jakaś emo dziewczyna.